Cześć kochani, zapraszam Was na kolejne hity z Pepco. Będą cudowne nowości, jakich jeszcze nie widziałyście. Tak więc patrzcie herbatkę, oglądajcie do końca. Jak Wam się filmik spodoba, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Oczywiście też zachęcam Was do subskrypcji kanału, by być na bieżąco i żeby nie ominąć właśnie takich perełek, które w tym odcinku zobaczycie. A zobaczycie sople, które są naprawdę sztosem. Zobaczycie talerze, kubeczki, dużo fajnych rzeczy do kuchni, ale i też do salonu. Jutro będą wieszaczki, tak więc oglądajcie do końca. Ostatnio właśnie pokazałam te poduszki, podszewki. Są też przepiękne poduszki świąteczne i jutro pokażę Wam najładniejszą chyba poduszkę świąteczną. Musiałam to tak jakoś rozdzielić, wiecie, na dwa. Ten kubeczek też jest nowy, kosztuje 15 zł. Zobaczcie, w takie zielone i choinki, i renifery. Bardzo ładnie on tutaj się prezentuje. No i koce. Koce są po 50 zł. One są naprawdę bardzo milutkie, z takiego futerka, występują w trzech kolorach. To jest taki stand na wstępie, jak wchodzę do mojego Pepco, tak więc tylko w ramach przypomnienia. No i lecimy na te nowości. Kareta. Kareta na choinkę, można ją w sumie postawić wszędzie, kosztuje 5 zł. Zobaczcie, jaki ma piękny multikolor. Jest naprawdę cudny, jak ktoś kupuje i robi co roku miasteczko świąteczne, to ona będzie tam idealnie pasować. I hitowe sople. Jak je zobaczyłam, to mówię nie, one są 1 do 1, jeżeli chodzi o Home New. Kosztują również 5 zł, szybko znikają. I ja od razu oczywiście kupiłam, jak zrobię w grudniu taką świąteczną, chociaż w tym roku myślę, że zrobię wcześniej, bo jest tak dużo ładnych rzeczy, że zrobię wcześniej, to Wam pokażę, jak to się prezentuje na girlandzie. Tutaj jeszcze są takie, zobaczcie, złote kwiaty. Można je też dopiąć do girlandy, dwie sztuki. Fajnie, że są złote, szkoda, że nie ma srebrnych, bo srebrne pewnie bym i kupiła. Tutaj mamy za 5 zł prześliczną balerinę, ona też jest kryształowa, ma taki ładny multikolor i zobaczcie, tak się prezentuje. Te ptaszki już pokazałam na kanale, one kosztują 7 zł, mają piękne, zobaczcie, takie piórka i nie tylko, już były, tak więc nowe osoby odsyłam na wcześniejsze przeglądy. Tutaj takie liszki pokażemy jutro, coś trzeba zostawić. Ciasteczka, a wiecie o tym, że będzie też kubeczek ciasteczko. Będzie też taki kubek choinka. Powiem Wam, już nie mogę doczekać się tych kolejnych nowości, aczkolwiek tutaj dzisiaj też zobaczycie świetne zestawy, na przykład miseczkę z kubeczkiem Mikołaja. Będzie też taki kubeczek, zobaczcie, z łyżeczką, ala domek, prześliczny. W tym roku ciężko będzie Wam się zdecydować, jak ktoś szuka nowych rzeczy do domu. 20 zł ten kubek.
Talerzyk domek był ostatnio pokazany, to dzisiaj pokażę Wam talerzyk Mikołaja. Zobaczcie, jaki śliczny. Można tutaj wrzucić ciacho, jak dzieciaki będą czekały na prezenty, kakałko, ale i też można wrzucić jakieś słodycze dzieciom. Za talerz zapłacicie 30 zł, średnica jego to 29 cm. Przepiękne pojemniki, które też już były na kanale. Tutaj widzę, te pojemniczki dojechały, ale i też dojechały te słoiki żebrowane. Właśnie tutaj jest taka czapeczka u góry Mikołaja za dyszkę. Będą też takie jeszcze kubeczki inne, mniejsze będą też takie słoiki. Tak więc naprawdę mnóstwo tego będzie. Tutaj jeszcze są takie, zobaczcie, z pierniczka, pokrywka, ale najładniejsza chyba jest ta piernikowa łyżka za 10 zł. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. I chyba ładniejsza jest w tym roku ta łyżka niż ostatnio, jak widziałam w Home & New. Zobaczymy, co w tym roku Home & New nam pokaże, bo też co roku zawsze zaskakuje. A tu już macie zestaw kubek z miseczką Mikołaj, będzie jeszcze elf i kosztuje 25 zł. W tym roku też pokazały się nowe pudełka od najmniejszego do największego. Macie na przykład takie, jutro pokażę Wam też jeszcze inne, ale dużo też jest, słuchajcie, wyprzedaży świątecznej i może jutro pod koniec przeglądu zrobię taki zbiór. Tutaj macie na przykład za 20 zł kubek, talerzyk i tam chyba jest miseczka. Ten zestaw w tamtym roku był hitem, w tym roku zobaczcie, za dwie dyszki. Obiecałam Wam, znaczy jednej osobie poszewki i bieżniki. Ja dzisiaj miałam awarię z rana, bo mój maluszek się rozchorował, ale jadę teraz nagrać, więc jutro po przeglądzie z Pepco, czyli pod koniec, będą wszystkie poszewki i będą właśnie te bieżniki, ale i też będą szlafroki, bo tam też było takie zapytanie. Kosze z siankiem, zobaczcie, za dyszkę, dwa kolory do wyboru i piękne choineczki i bombki za 10 zł. Tak więc jutro na 100% zobaczycie te szlafroki i wszystkie bieżniki na koniec przeglądu z Pepco. A zobaczcie, jak fajnie wyglądają te choineczki. To opakowanie chyba jest ładniejsze niż takie zwykłe, okrągłe. Co jeszcze znajdziecie nowego, to takie poduszki z kocami. Były misie, są też lizaki. A teraz dojechało, widzę, ciasteczko. Te koce kosztują 45 zł i wymiary to 130 na 170 cm.
A jeżeli chodzi o wyprzedaż, to dzisiaj jeszcze tylko pokażę Wam w tym przeglądzie, że mamy bardzo fajne, niskie ceny na dziale dziecięcym i na przykład kurteczki możecie kupić za 17,50, za 25 zł. Tutaj jest kamizelka dla chłopca, zobaczcie, za 20 zł z Sonika. Ona jest taka dosyć gruba. Są też fajne takie kamizelki dla dziewczynek za 20 zł. Jutro będą bieżniki i szlafroki, a pojutrze pokażę Wam świąteczną wyprzedaż pod koniec przeglądu. I tak co przegląd coś fajnego złapię, bo jest naprawdę sporo tego. Barankowa kurteczka za 27 zł, hitowa, jeansowa kurtka z tym kożuszkiem za 22,50. To jest w ogóle hit, naprawdę. Piękna jest. 17 zł taka kamizelka. Tutaj za dyszkę jest taka bluzeczka z piękną koronką na rękawkach. 25 zł, sweterek nieprzeceniony, nie wiem czemu, 15 zł. I tutaj jeszcze są świetne spodenki, takie polarkowe dla dziewczynek za dyszkę. Co znalazłam jeszcze na nowościach dla młodzieży, dla chłopców do rozmiaru 170, to te dwie koszulki. Zobaczcie, jakie fajne, świąteczne. W okresie właśnie grudniowym dzieci mogą do szkoły śmigać w takich fajnych bluzeczkach. 20 zł. I ta obok również 20 zł. Tak więc, kochani, jeżeli chodzi o nowości, to zapraszam na kolejną część jutro. Dzięki, że byliście, dziękuję za komentarze, łapki, subskrypcje. Zachęcam oczywiście wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybują, bo to jest za darmo. A dodatkowo właśnie będziecie zawsze mieli informacje, kiedy moje filmiki pokazują się na kanale. Tak więc, kochani, dzisiaj jeszcze wleci jeden film niespodzianka, ale to gdzieś koło godziny 8. Ściskam Was mocno, życzę miłego poniedziałku, cudownego całego tygodnia. Dziękuję, że mnie oglądacie. Zostawcie komentarz, co najbardziej Wam się podobało w tym przeglądzie. Jutro zapraszam na kolejną część hitowych nowości w Pepco. Ja jeszcze zbieram na rzeczy do mojego haulu zakupowego, ale w tym tygodniu na pewno Wam wrzucę taki filmik. Tak więc trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia później. Pa!